Siemaneczko z tej strony. Perka Chciałeś się przede mną ukryć? Przed detektyw Verkom Aferką nic się nie ukryje. Zagramy sobie dzisiaj w Robloxa, a dokładnie w Disguise Hunt, czyli coś podobnego do Hide and Seek, a dokładnie w Chowanego. Link do tej gry będziecie mieli w opisie. A powiedzcie mi, proszę, kto pamięta z ostatniego odcinka, na jakim fotelu diablo siedzę? Odpowiedź A: X-ray? Odpowiedź B. X-Player, odpowiedź C XD czy odpowiedź D X-Wing? Piszcie teraz w komentarzu swoje odpowiedzi. Poprawną odpowiedzią jest oczywiście odpowiedź A, czyli model X-Ray. Kto odpowiedział poprawnie to serduszka dla Was, a jeżeli podoba Wam się też taki fotel, to link do konkretnie tego modelu macie w opisie. No dobra, zaczynamy grę. Możemy teraz zagłosować. Głosujemy na szkołę. Ciekawe, czy będziemy szukającym, czy osobą, która się chowa. Uuu, będziemy szukającym, super. Jeszcze nie mogę zaczekać. Uuu, jaki mam strój fajny. To chyba nie powinno tutaj leżeć. Pomyliłam się, nie! Najgorzej. O, jest krzesło, jest! No dobra, skacz, skacz! Jest złapane, super. Super kolego, będziemy razem chodzić. Czy tutaj te ławki stoją prosto? Hmm. Tu wydaje się na razie wszystko legitnie. Zobaczmy inny pokój. No, o, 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 co się jest? Biega tutaj, biegają książki. Czemu nie mogę nacisnąć?! Nie, chodź tutaj! Ja złapię cię! Hi, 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 hi. Nie ukryjesz się przede mną! Powiem wam ja jeszcze nie potrafię dobrze w to grać. Roblox, o, mamy podpowiedź. I student... O, czyli ktoś jest ławką! Dobra, musimy znaleźć ławkę, która tutaj nie pasuje. Ta tak wystaje. O nie, czyli jednak. Ja co cię! Myślałam, że to tutaj ta ławka, bo ona tak wystawała mocno. Hmm, co jeszcze może być? Nic się nie rusza. No dawać gwizdać! Ja muszę was znaleźć! O! Tu chyba ten kwiat się poruszył. Jest! <laughs> Dobrze tak ci. Ile jeszcze? Minuta trzydzieści została? Jakaś podpowiedź, podpowiedź. Hmm. Wskoczę tutaj na tą półeczkę i zobaczymy z góry, czy ktoś się rusza? Yy. Ktoś jest na pewno jakąś taką teczką czy coś. Hmm. To? Nie, jeszcze mam trzy szanse. O. Nie! Dwie szanse! Nie, nie, nie! A zostałam tylko ja. No nie ostatnia szansa mi została. Tu byłam już. A to radio tu stało na górze? <noise> nie jestem dobrą szukającą się tak chował, ten na dole. Co za oszukista. Nie gwizdał nawet. Nie można tak. Trzeba trochę pogwizdać, trochę... O, jakiego fikołka tu zrobiłam? Ja się kręcę. I co ten... Tam... <laughs> Pirate Town! Ja chcę piracki! Nie! Nie głosujcie na tamto! Głosujcie na Pirate Town! Mm. Remis jest! Tak! Wygrało! O, i chowamy się. Super! Będzie przynajmniej ciekawie. Co? Czemu ja takim wozem jestem? Nie chcę być wozem. Ja chcę być rumem pirackim. Dobra, będę kwiatkiem. Bambusem. Tylko trzeba się dopasować w inne bambusy. Nie mogę tak stać sama. Nie mam 10 sekund na schowanie się. Szybko! Szybko! Jeden. Zero. O, już są. Nie mogą nas znaleźć. Dobra, no i tu trzeba tauntować. Mm. Gdzie ja bym mogła tu uciekać? Tak mało miejsca jest. <laughs> jo. O, widział mnie, czy nie, ten typo? uja ja tam papuga piracka jest! Czemu ja papug papugę piracką się nie mogę zamienić? Dobra, zagwizdamy trochę, żeby ich tu zwabić. W co ja się mogę jeszcze zamienić? W jakąś latarnię, w stół. Ciężko powiem. W drzewo, w beczkę możemy się zamienić. Super. To zaraz się zamieniamy w beczkę. W beczkę rumu. Będziemy biegać taką beczką rumu. O, tam rycerz na mnie patrzy. O nie. <grym> o nie, tylko dwie osoby zostały. Tylko ja zostałam. Nie! O nie, chyba biegną tutaj. <grym> Jakie nie, to szybko w beczkę się zamieniamy. Nie, wsio! Siode mnie! Sio! O, ktoś padł dobrze. Ale patrzcie, jak szukają! Jak szukają! Tylko ja zostałam. No dawać byczu się, dawać. Chciałam się w beczkę zamienić, ale to chciałam się zamienić jak będą mnie gonili. Psz, ale słabo! Dobra, 15 sekund i wygrywamy! Jak wygram, to sobie rum piracki kupię. Albo taką papugę. O, też piękna jest. 5, 4, 3, 2, 1. Nie wierzę. Jo, 38 monetek. 9 tamtów zrobiłam. 9 razy zakwizdałam. Kochani, kto jeszcze nie widział naszego filmu z Misagom i Adrianem Clarksonem na Bandzie Banan, też właśnie z tej gry, to serdecznie Was zapraszam. Jesteśmy dyskietką. Ja wiem, że tutaj był taki myk, że tą dyskietką najlepiej się schować pod stół i wtedy nie złapią Cię. Chyba Adrian tak wtedy zrobił, nie? Że się schował pod stół. O, tutaj w rogu. I Cię nikt wtedy nie zobaczy. Zobaczymy, czy to zadziała. Eee, Ale pod stołem się zmieściłam. A czuję się! Tylko najgorzej ja tutaj nic nie będę widziała z tej kamery. W co jeszcze się możemy zamienić? W roślinkę, w świeczkę, yy, w stół w TV i wiedzątko jakieś. Dobra, gwiszczemy! My trzeba monetki ponabijać tutaj. Nie złapiecie mnie pod stołem. A czy ja wyjdę w ogóle stąd? O! Znowu rycerz! Dobra, pouciekajmy im trochę. O nie, nie mogę skoczyć! Tu mamy lepsze teraz pole obserwacji. Chodźcie tutaj! Złapcie mnie, jestem tylko bezbronną dyskietką! Szybko! Szybko! No, halo! Patrzcie tutaj, byczuśki! Właśnie tu mogę wskoczyć na górę? I. i, i. O. Mamy teraz lepsze pole obserwacji. I! O nie, tam rycerz jest! Patrzcie, jak on kapi z góry! O nie, ktoś mnie zauważył, chyba! O nie! Ale szkoda! Budowa! Budowa! Tak! Budowa wygrała! O, będziemy szukającym. Budowa! Budowa! Ale was znajdę zaraz. Oj, ta beczka mi coś tu nie pasuje. O nie! Źle trafiłam. Najgorzej. O, tam gdzieś gwizdali. Tam gdzieś gwizdali. Ja was znajdę. O, ktoś może być workiem cementu. Hmm. Hmm, hmm. hmm. Dobra, ja wchodzę na górę, bo tutaj coś tak łyso Idę na górę. Jest kosiarka! co to jest? Chodź tu. Hmm. Ran, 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 ran. Haha, mamy cię. Dobra, ktoś jest na pewno beczką, jest farbą, stołem. O Boże. Tutaj jakaś beczka jest. Nie, zła. Tutaj? Może to? Nie! Jeszcze dwie szanse mi zostały. Nie! No. Jak się tam wchodzi na górę, a tutaj jest. Dobra, nieważne. I. O! O! MA! Dobrze. Hmm. To wygląda tak podejrzanie. O, ktoś goni coś. Nie. Dobrze, dobrze, ziomek. To zostały jeszcze. Yy, jeszcze jedna została. Dobra. No, daj jakieś oznaki życia. No, rusz się. Nie mogę cię znaleźć. Nie, no jeszcze jedno. Mm, mam jeszcze jedną szansę najgorzej. 17 sekund, ale ten ziołek rzadko gwizdę! To nie fair. No, co za jeleń! Mysz o jeleń! Się schował i nie da rady nie podpowiada. No jest tam! No co za menda? Normalnie zaraz cię się zdzielę w tyłek. Chodź tu! O, nie lubię przegrywać. O, wbiłam level trzeci. Super. Wi! Okej, okay, zaczynamy. Tym razem ja szukam tutaj zbójów pirackich. Kto się gdzieś schował? O, tutaj ta roślinka coś nie pasuje. Źle? O! A, się schowałeś tak jak ja ostatnio, widzisz. Ja wiedziałam, że tam nie stała ta roślinka. Hm, o, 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 o! O, o, o! Tu jest! Dobrze! Widzę dzban! Tam ucieka dzban! Goń go! goń go! Ja idę z drugiej strony! Ale! Zasadzka! Nie spodziewał się! O, tam armata! jeszcze gdzieś tam się coś ruszało! Szybko! Ja widziałam wszystko! Haha, ha, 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 wygrałam! Znaczy wygraliśmy, bo to drużyna wygrała. Farma, miasto czy. Miasto, o, miasto jest ciekawe. Ja chcę się chować teraz. O, wysłuchało mnie, dziękuję. Jestem śmieciem. Nie chcę być śmieciem. O, wiem. Zamienię się w drzewo, bo to jest ta plansza. Ja ostatnio się tu też w drzewo zamieniłam. O, tutaj. Ostatnio jak graliśmy na kanale Banda Banan z Adrianem i Miss Agon, to ja też byłam za tutaj, ze drzewo schowana. I nikt mnie nie znalazł. Zobaczymy jak teraz. O, tam już widzę, hydrant ucieka. Gdzie tu są ci szukający? O, tam jest. Kid Bella Majka. No nie! jak nie samochód zamienię, to będę szybsza. O nie, ktoś mi stoi na głowie. Sio z mojej głowy. <laughs> office, playground. Weźmiemy office. Ja chcę office, ale chcę się chować też. Dobra, za co chcę się zamienić? Yy, o! Za telefon. Na telefon chcę się zamienić. <laughs> Tylko tutaj już jeden jest. Nie, nie chcę być długim telefonem. Nie. Nie chcę być... Szybko, na... kosz na śmieci, taktyczny kosz na śmieci. O, nie stąd! Sią! Sią, bo mnie zdradzisz! Wiem, ja się zamienię w języki te Dobra. O, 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 zostaw. Nie! Ociekamy! Nie nie, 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 nie. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapeczek w górę. To na pewno nagram jeszcze coś z Robloxa. To teraz przyszedł czas na wasze fanarty. Pierwszy fanart jest od oli z Nowego Targu. Ola narysowała mnie z gry Good Pizza Great Pizza. Starannie i szczegółowo zilustrowała moje stanowisko pracy. Po lewo są placki od pizzy oraz składniki, których używam, a na dole jest piec oraz miejsce do pokrojenia i spakowania pizzy. Oczywiście w tęczowe pudełko. Bardzo Ci dziękuję za fanarta. Drugi fanart jest od dobrusi z miejscowości września. Nie wiem, czy będzie to widać, jeśli nie, to lekko przyciemnie obraz. Ale Dobrusia narysowała mnie, jak przyjechałam do jej domów odwiedziny. W ręce nie mam pizzy ani gazolin, ale mam na bank smacznego lizaka. A tutaj wam jeszcze pokażę, dostałam żelki. Szczelnie zapakowane, więc później je sobie zjem. Bardzo ci dziękuję za podesłanie fanarta. Trzeci fanart jest od Magdy z miejscowości Jarocin. Madzia narysowała mój portret w koszulce z frytkami. Ale mam czerwone usta. Powiem wam, że nie mam w swojej kolekcji takiej szminki w kolorze mojej gazolin. Chyba muszę sobie kupić i zobaczyć, czy będzie mi pasował taki kolor. Bardzo ci dziękuję za podesłanie fanarta. Czwarte fanarty są od Malwinki z miejscowości Łęczna. Malwinka wysłała mi dwa fanarty, zazwyczaj staram się dodawać jeden fanart, no chyba, że w jednym liście dostaję na przykład osobno od rodzeństwa po dwa fanarty, no ale powiem Wam szczerze, te fanarty skradły moje serduszko ze względu na mojego kanarka Iwa. Jeden fanart jest z gry World of Pets, a drugi z Good Pizza, Great Pizza. Powiem Wam, jak Iwo był młodszy, to też siedział ze mną na ramieniu lub przylatywał na rękę i śpiewał. A teraz on już jest takim dziadziusiem, on ma 9 lat i całe dnie tylko śpi. Jeżeli chcecie zobaczyć jakieś zdjęcia z Iwem, to zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama. Link do niego dam Wam też w opisie. Bardzo Ci dziękuję za te fanarty, naprawdę są bardzo ładne. I ostatni, piąty fanart jest od Mai z miejscowości Bytom. Maja, podobnie jak Malwinka, wysłała dwa fanarty, no i tak samo na obydwu z nich jest Iwo. Na pierwszym siedzi na mojej głowie, co często robił i wplątywał się w moje włosy. A na drugim jestem z Miss Agom na spacerze. A widzę, że z Miss Agom bardzo nam humor dopisuje. Chyba zjadłyśmy dobry obiad. Bardzo wam dziękuję za wszystkie podesłane fanarty. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa! pa!